Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj wyszedł zarąbisty mod Friday Night Funkin' Daycare Deathtrap. Czyli dzisiaj będziemy grać na moda z FNAFa Security Breach, więc jestem naprawdę ciekaw tutaj, ale chyba będziemy grać tylko właśnie na słońce, z tego co mi się wydaje na razie. Ale to i tak było super. Jezu, ale super to wygląda. Jak on tak będzie wyglądał w grze, miodzio będzie. Witaj, nowy przyjacielu. Jesteś tutaj napa- naprawdę późno. <laughs> Okej, dobra. Mamy trzy piosenki. New Friend, Hijacked i Sky Hacked. Lecimy. Week S. O kurde, on się fajnie... On się rusza dosłownie jak z gry. Jakby go, do, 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 jakby go ktoś wkleił do gry, kurde. <laughs> Już nie umiem gadać. Co to za kurczak? <laughs> Ale widzę, Boyfriend jest zrobiony w tym samym takim stylu, jak ten... Jak Boyfriend, który był w tym FNAFie zwykłym. Jestem ciekaw, czy to jest... W sumie nie, nie, nie przyglądałem się, ale to jest pewnie zrobione przez tego samego twórcę może. Ale no, te mody FNAFowe, te takie ostatnie właśnie, są przepotężne. Naprawdę. Jezu, się wystraszyłem tego kota. <laughs> Był taki głośny, że <laughs> aż podskoczyłem. Cholerstwo jedne. No na razie są światła. Okej. <laughs> Okay. O, dogo. <laughs> Sad dogo. Okej, okay, czyli na razie jest, yy, widzę tutaj światło, więc on nie powinien być groźny, ale jestem ciekaw, czy tutaj będzie coś takiego, że będzie noc? No, czy może będzie, bo już był w, przy samym wejściu. Tylko yy, ten, czy on będzie fajnie jakoś się zamieniał w trakcie piosenki? To by było fajne. Ty no kurde, przez tego kurczaka nie widziałem, no. Co to ma być? Chamstwo, przez tego misa zrobiłem jednego. No dobra, dawaj kolejną. No fajnie się tak rusza, jak w grze normalnie, to jest po prostu jeden do jeden. O, co, noc? Oj, noc. Lights on. Nie było tego jeszcze pod, pod koniec takiego lights on. <laughs> Okej, dobra, czy on jest... A on jest w momencie, w którym wtedy on tak spadał do tyłu yy, i się zamieniał w ten księżyc, tak? Nie mówcie, że będzie tutaj ta zamiana. Jezu, proszę. Ale to będzie koks wtedy. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale to by było super. Ty, zamienia się? Tak!
Good night. Okej, dobra, czyli tych nie mogę klikać. Dobrze, że to nie jest Yy, instakill. Ściemnienie ekranu. Ale super, nie? I się zamienił, kurde. Dawaj. Pokonamy cię. Jestem ciekaw w ogóle, co będzie za trzecia piosenka w sumie. On jakoś się zmutuje, czy co? Oj tak, wstał już. Stary wstał. <laughs> Stary wstał, kurde. Kiedy po cichu próbowaliśmy <laughs> pójść do lodówki po żarcie o trzeciej w nocy. <laughs> I dostajemy opiernicz w tym momencie. <laughs> I się kłócimy z nim. Dobra. Trzeba wygrać tę kłótnię. <laughs> Nie no, ale super jest to zrobione, naprawdę. Jak z gry normalnie. Jakby ktoś wkleił boyfrienda do gry. O kurde. Dobra, przeszkadza to jednak. O, coś czuję, że... No nie, to koniec piosenki. Jezu. O Jezu. Je... O, co jest? Ten jumpscare był lepszy niż w grze. Znaczy, nie że taki potężny, tylko tak lepiej zrobiony. Te, te ręce jego, ale to był koks.
Three, two, one, go!
A, czyli trzecia piosenka Skyhacks to jest... Boyfriend zamienia się w Balloon Boya i gra w tą ukrytą piosen- ukrytą tą grę. Zarąbiście. To mi się podoba. Ale nie, ten jumpscare był naprawdę dobrze zrobiony. To było super. Ole bity. No jak na razie ten początek wygrywa. Dobra, skupmy się, może to zrobimy na full combo. Chociaż boję się, że tu mogą być jakieś instakille. Tak, to co zrobiłem. <laughs> Skupiłem się na słońcu i nie widziałem, co się dzieje. Ale muzyka jest totalny koks. Uwielbiam takie basy. I widzę, że trudniejsza jest. Dobrze. Bo brakowało mi klikania. Takiego, z którym miałem problem. Co nie mówię, że tu jest problem, ale jest trochę lepiej niż w poprzednich piosenkach, bo tamte były takie naprawdę spokojne.
O kurde, zamienił się od razu? Szkoda, że się w sumie y, tutaj tło nie zmienia, na takie na to zgliczowane. Bo tu jak się trzeba było, jak się chciało odkryć sekret, to pamiętam, było coś takiego, że yy, się wchodziło w taki jakby odwrócony świat. Ja fajnie wygląda, Boże. Kurde, rozwalamy cię. Odkryjemy twój sekret. <laughs> Jeszcze trzydzieści sekund. Jest koniec z tobą. No za łatwe to jest. Za łatwe, kurde, to jest dla mnie za łatwe. Ole fo, Jezu, na cały ekran. O, się psuje wszystko, słyszę. Good night. Tam boyfriend się chyba spalił, czy co? Dobrze widziałem? <laughs> Ja pierniczę. Wywaliło grę całą. <laughs> Nie, no nie mogę. Dobra, jesteśmy ponownie. Eee, nie wiem, czemu wywaliło gierkę. Czy, czy przez to właśnie, że zostaliśmy zhakowani, czy coś nas zniszczył? Dobra, free play. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest. O kurde, dużo jest. Malher, Idiosyncrasy, Giant Enemy Spider, Take It. Nawet z tym e, Mapmanem będziemy grać. Dobra, najpierw e, Glitch Trap. Super. Kurde, ja myślałem, że to już koniec będzie. A tu nie. Jeszcze raz tyle jest piosenek, nawet więcej. Zebraliśmy wszystkie kasety, okej. To już się do V R-a ma. Kurde, V R-a w końcu muszę zagrać tego FNAFa. Muszę ukraść od Screamiego. <laughs> Trzeba byłoby to zrobić w końcu. No i co będzie? O, witam, Glitch Trapa. Jezu, ale dźwięki. On jest wielki w ogóle, zobaczcie. My jesteśmy malutcy jako boyfriend. Czy w sumie ogólnie my jesteśmy malutcy, ale no tutaj to już w ogóle. <laughs> Co on ma w ręku? To jest kaseta czy jakaś karta? Jakaś karta z królikiem chyba. Widzę tam podobiznę królika. Ale fajnie się glitchuje. I akurat do F N F-a pasuje to takie latanie. <laughs> W sumie jeszcze to potęguje to takie fajne uczucie, fajny wygląd. No dajcie, kurde, trudną piosenkę, no.
Dobra. A ogólnie wybaczcie, że FNAFa dość długo nie było. Ale jakoś nie mogę się zmotywować, żeby nagrać czwórkę. Ale postaram się jutro już zacząć tą czwóreczkę. Kurde, już sobie wyobrażam. W tym pokoju latanie. Z naj najstraszniejszy chyba FNAF dla mnie. Ale dam radę. Trzeba w końcu to zrobić. I przejść. Dobra. Cieszę się, że tutaj nie ma żadnych instakilli. To mnie bardzo pociesza. Ale jestem ciekaw innych piosenek, nie? Tam widzimy jeszcze na Vanny będziemy grać, na Music Mana i na Map Mana, więc super. Map Robota chyba, czy jakoś tak się nazywał. Czy my za każdym razem musimy dostać takiego jakby jumpscare'a, jakbyśmy padli? A, i wyjmujemy... Okej, okay, wyjęliśmy kasetę, spoko. Dobra, czas na Vanny.
Three, two, one, go!
I no te animacje w tym, w tym F N F-ie, nie? To jest po prostu coś pięknego. Niby takie proste, ale żaden praktycznie FNAF nie ma takich. Z buta zaczęliśmy, widzę. Zawsze to są takie skaczące animacje, a nie takie płynne. A tutaj widać, że jest specjalnie zrobione, żeby to było takie płynne bardzo. I jest to super zrobione, naprawdę. Widać postaranie się. No ta piosenka jest. <laughs> Co ty? Wskazujesz na mnie? Tak wyglądało, jakby wskazywała na mnie. Czyli co, ona wie o naszym istnieniu tak jakby tutaj? Że my mu pomagamy? Fajnie to jest. Ale no, szczerze brakuje tutaj troszkę mechaniki. Ja już się przyzwyczaiłem, że praktycznie w każdym modzie są jakieś takie dziwne mechaniki. I tak trochę mi brakuje tego, że to jest po prostu sama piosenka. Bym chciał czuć takie zagrożenie. Może nie insta-kill, ale jakieś coś, co zabiera H P. O! Co się dzieje? Taki ekran się odpalał, jak ona się zbliżała, nie? W Security Breach. Okej. Okay. Te jumpscary są naprawdę fajnie zrobione, kurde. Ale ja się ich nie spodziewałem w ogóle. Fajne. Jezus, w ogóle zobaczcie, co się z nią stało. Ona jest jakaś, kurde, opętana, czy co? W ogóle to są te wszystkie cieniste postacie, czy ja dobrze widzę? Bo ja, kurde, nie mogę się przyjrzeć teraz. Możecie mi napisać w komentarzach, co tutaj widzicie.
Ale to tak wygląda jakby... Bo widzicie, ona ma na rękach tak jakby te linki, czyli co, ona była marionetką tych cienistych postaci? Okej. Ciekawie, ciekawie. Dawaj Music Mana. Music Man chyba nie będzie w ogóle straszny, mi się wydaje. Będzie taki bardziej... Właśnie D J-em będzie. <laughs> Coś czuję.
Three, two, one,
No. D J nasz, kurde. Łażący po ścianach. Fajnie się zaczyna. Ale nawala tą ręką, zacznie w ogóle na dole. Ty no dalej, ja chcę też zagrać. To nie twoje show tylko. Okej, dobra. Ue, ja myślałem, że on, jak, jak on będziemy grać. Tak trudno. No może jeszcze to przyjdzie. To dopiero początek. O, dobra, jest lepiej. Już mi się podoba. Już mi się zaczyna wszystko zlewać, więc o to chodzi. <laughs> Kurde, narzekałem i teraz nie ma żadnej przerwy. Ale zarąbista muzyka. Super. Nie, no chyba zmisowałem slidera. Jak ja nienawidzę tych sliderów, po prostu to jest... Puszczę za wcześnie i jest koniec. I jest miss. No, nie daje mi wytchnienia Music Man. To jest, kurde. O Jezu, dobra. Hardcore. Ale o to mi chodziło właśnie. Taka piosenka każda tutaj powinna być. Uspokoiło się trochę. O kurde! <laughs> Które to były? Lata siedemdziesiąte taki styl, czy co? Już kurde nie pamiętam. Pamiętam, że miałem... Kiedy, kiedyś miałem tą tapetę na Wallpaper, Wallpaper Engine. <laughs> Dosłownie tą tapetę. Ktoś się nieźle tutaj posiłkował tym. Kurde, no te slidery, no. Ale szczerze, możliwe, że... Znaczy, muzyka może nie jest taka jakaś superowa. Znaczy, jest naprawdę fajna, ale do tej trzeciej się nie umywa. Yy, z naszym tutaj słońcem. Ale jest znacznie trudniejsza i przez to zyskuje o wiele więcej punktów. <laughs> D J Music Man. Kurde, trzy miejsca na taką piosenkę. Dobra, jestem ciekaw tego tutaj, co on, co on zrobi. Będzie dawał nam mapę cały czas?
Three, two, one, go!
Hi, please take this map.
<laughs> Okej. Tu już mam w głowie zarąbistą mechanikę, e, którą by mogli tutaj dodać do tego e, Mapmana.
Take a Map.
Lecą po prostu strzałki i się pojawiają właśnie takie mapy, yy, których nie możesz klikać. Jeśli klikniesz, to im więcej ich klikasz, tym więcej tak jakby map się pojawia na ekranie i one nie znikają. <laughs> I się musisz męczyć po prostu z tymi mapami. <laughs> To by było koks.
Take a map.
Fajne by było to.
Free map.
Zalewał nas map- mapami po prostu. Co, wzięliśmy mapę już? Bo było thank you? Ale to taka, widzę, relaksująca piosenka bardziej. Podobają mi się te basy, te bity. Można byłoby to mocniej zrobić, tak bardziej potężne, ale też fajnie jest. Kurde, teraz jak sobie pomyślałem o tej mechanice z tymi mapami, to mi brakuje tutaj, że nic nie ma. Trochę smuteczek. No ale cóż. I tak mamy bardzo fajnego moda. Więc nie ma co narzekać. Ktoś się nieźle napracował z tym. Easy. Robiliśmy. <laughs> Chociaż jedna jakaś.
Thank you.
<laughs> Co to miało być? Okej, fajne zakończenie. Naprawdę świetne. <laughs> Dobra, tak by się prezentował tutaj Security, Security Breach y, modzik z FNAFa, a w sumie Daycare Deathtrap. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!